Jestem u Kuleczki. Kuleczka lepiej będzie do niego pasowało, spójrzcie. <laughs> Także jesteśmy u Kuleczki. Jak najbardziej. 1 stycznia 2024 roku. Kuleczka ma się świetnie. Czekał na mnie. Powoli staje się to już tradycją naszą. Tutaj, miejską. Kuleczka jest miejską legendą tych bloków. Fajnie, fajnie jest go w ogóle znać. No i to tyle, nie? Spójrzcie, jaki Kuleczka jest przyjazny. Z nowym rokiem dostajesz nowe imię. Kuleczka. Bo jesteś okrągły jak kuleczka. O, Kuleczka, co tam patrzysz? Biały kot tam był. Ale on do nas nie przyjdzie. On nie jest jak Kuleczka. Tamten jest dziki, a Kuleczka nie jest dziki. Czajcie? Jechała pani na rowerze. Patrzyła się na nas. Ciekawe, czy na mnie, czy na Kuleczkę. Ciekawe. Kto był dla niej bardziej interesujący? Chłopaczek czy Kuleczka? Kuleczka, jak się masz? Mam nadzieję, że moje spodnie... Aj, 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 Kuleczka. Wyjechałem czysty, bez żadnego włosa. Kuleczka. To już jest tradycja, obwąchać rower również. Czyli i ja jestem Kuleczki własnością i mój rower jest również Kuleczki własnością. Kuleczka jest śmieszny. Teraz pójdziemy na mały spacer z Kuleczką. Spójrzcie. Kuleczka idzie przy nodze. Nie odpuszcza mnie na krok. Kuleczka. Czajcie? Kuleczka, chodź. <laughs> Wylew w chuj. Kuleczka sobie chodzi. Idę sobie z Kuleczką. Naśmiecili tymi petardami. Oczywiście. Kuleczka, chodź, bo samochód jedzie. Gdzie on jest? Dobra, idę z powrotem. Tu jest. Chodź, chodź, chodź. Samochody tu jeżdżą. Dalej Kuleczka. Patrzcie, ucieknę mu. Ucieknę mu. I Kuleczka będzie za mną biegł.
Kuleczka za mną biegnie. Kuleczka biegnie. Niech nie wychodzi, bo ktoś jedzie rowerem. Kuleczka, gdzie jesteś? Tutaj jestem. <clears throat> Co mogę powiedzieć? Kończę film, zrobię mu parę zdjęć. Dawno nie robiłem mu zdjęć, ciągle go nagrywam. Nie mam dzisiaj szyneczki dla kuleczki, ale to nie szkodzi. On nie wygląda, jakby był wygłodzony. On wygląda bardzo dobrze. Wygląda jak kuleczka. Kuleczka, co na koniec powiesz widzom? Nie zamiałczysz, nie zamruczysz? O, oczka pokazał, dobra. Kończymy film z